Wypłynęli spod tamy w Dębicy i ruszyli w 14-kilometrową trasę, by dotrzeć do Pustkowa. Ponad 100 osób wzięło udział w miejsko-gminnym spływie kajakowym „WISŁOKA 2022”. W imprezie wzięli udział fani sportów wodnych i przygód. Nie zabrakło młodych sympatyków aktywnej turystyki i dużych grup zorganizowanych.
To nieprawda, że Wisła jest królową rzek, to Wisłoka jest królową rzek, także zachęcamy do przybycia w następnym roku.
Zostałam namówiona przez małżonka. Byliśmy już w tym sezonie i uczestniczyliśmy w spływie kajakowym. Poczuliśmy bakcyla, więc stwierdziliśmy, czemu nie. Pogoda sprzyja, więc mam nadzieję, że dzisiaj też będzie fantastycznie. Także ruch to zdrowie, także mam nadzieję, że będzie fajnie.
Pierwszy raz jesteśmy w ogóle, przyjechaliśmy z Tarnowa specjalnie. Kolega nas namówił, no myślimy, że super, super zabawa, fajna pogoda, myślę, że rewelacja.
To już lata trwa, chyba z 15 lat już pływamy i tak się tych kajaków i sympatyków uzbierało dużo, prawda? I wspominamy te dawne spływy, jak trwały 3 dni, a nie tylko jeden dzień. Ale fajnie, że chociaż ten jeden dzień i żeby to podtrzymywać tą tradycję, bo jeśli nie ma gminnego, to i tak sami pływamy, ale o wiele fajniej jest, jak jest taki zorganizowany przez gminę i przez innych partnerów.
To jest bardzo fajna inicjatywa, pływamy za każdym razem co roku, jak się da, mimo przez tę pandemię, co nie było organizowane, organizowaliśmy na własne potrzeby, spływaliśmy, także cieszymy się, że coś takiego się odbyło. Zwiedzamy całą tą naszą Wisłokę, nasze piękne okolice.
Na miejsko-gminny spływ kajakowy zaprosili Miasto Dębica, Gmina Dębica, Gminny Ośrodek Sportu i Rekreacji Gminy Dębica, Kajakowy Klub Kumaki Kozłów, OSP Kozłów oraz gminy Żyraków, Pilzno, Jodłowa i Brzostek.
Wspaniała impreza, co prawda nie wypada mi po prostu aż tak się chwalić, ale inicjatywa właśnie była od gminy Dębica, no ale tu będę po prostu skromny i powiem, nieskromny i powiem, że tak. Po pierwsze cel. Cel został osiągnięty, dlatego że chcieliśmy zaszczepić tą turystykę wodną w przepięknej naszej rzece i to nam się udało, dlatego że dużo jest lokalnych klubów już wodnych, chociaż przykład po prostu z Kozłowa.
Druga radość jest z tego, że ja również już uczestniczę 18. raz. To oznacza, że jeszcze mogę spływać kajakami.
Myślę, że po tej przerwie fajnie, że ten spływ kajakowy się odbywa, fajnie, że dołączyły się wszystkie samorządy do tego i że to będzie taki wspólny spływ, gdzie wszyscy będą mogli w nim uczestniczyć. Myślę, że zabawa przednia, jest to też promocja rzeki Wisłoka, rzeki czystej. Myślę, że działania Ministerstwa Ochrony Środowiska, Ministerstwa też Departamentu Ochrony Środowiska Urzędu Marszałkowskiego sprawiają to, że ta rzeka codziennie staje się czystsza i naprawdę będzie należeć już niedługo do jednych z najczystszych rzek w Polsce.
Są osoby indywidualne, są również grupy. Wszyscy organizatorzy, czyli miasta i gmina Brzostek, gmina Jodłowa, miasto Pilzno, gmina Dębica, gmina Żyraków i miasto Dębica wystawili swoich przedstawicieli, którzy w dniu dzisiejszym będą czynnie brali udział w spływie. Są również grupy zorganizowane. Jak na razie najliczniejsza grupa jest kajakowy klub wodny Kumaki z Kozłowa. No i strasznie dużo jest osób indywidualnych, z czego się najbardziej cieszymy, bo na tym najbardziej zależy, aby jak najwięcej osób z naszego terenu brały udział w organizowanych spływach.
Oczywiście bardzo fajnie, że jest dzisiaj tak wielu uczestników. Po dwuletniej przerwie ponownie się spotykają tutaj miłośnicy kajakarstwa i za chwilę wyruszy tutaj grupa Wisłoką do Pustkowa. Ja w dniu dzisiejszym, tak jak powiedziałem, trochę inną dyscyplinę sportu uprawiam rowerkiem turystycznie przyjechałem tutaj na rozpoczęcie. No i myślę, że również spokojnie tą sobotę dzisiaj spędzimy.
Cieszymy się bardzo, że taki wakacyjny klimat, bo przynajmniej tak z mojego dzieciństwa zawsze wakacje mi się kojarzyły ze słońcem, wodą, kajakami. No i tak też dzisiaj jest. Tego słoneczka jeszcze może troszkę mało w tej chwili, ale wierzę, że jeszcze się nam pokaże, a być może i dla kajakarzy to też lepsze rozwiązanie, bo wiadomo, że słońce też jest niejako uciążliwe. Cieszymy się, że tak wiele osób odpowiedziało na to zaproszenie, że ta organizacja i to przygotowanie, no bo jednak wkładu i siły przez wszystkie samorządy zostało włożone bardzo dużo i nakładów finansowych. Dlatego, tak jak powiedziałem wcześniej, cieszymy się bardzo, że tak duże zainteresowanie ze strony kajakarzy. Myślę, że będzie piękna impreza. Będziemy oglądać brzegi Wisłoki od drugiej strony. I cóż, myślę, że bezpiecznie wszyscy dotrzemy w dół rzeki.
Po dotarciu na metę na wszystkich uczestników czekały pamiątkowe koszulki oraz posiłek regeneracyjny. Celem imprezy była przede wszystkim turystyczna promocja regionu. Podczas spływu każdy mógł podziwiać walory rzeki Wisłoki.